Niko, jesteśmy na uroczystej premierze najnowszej książki pod nazwą Podręcznik dobrych praktyk branży beauty. Oczywiście ty jesteś jedną ze współautorek danej pozycji wydawniczej. Powiedz, e, jaką historię powiedziałaś lub ewentualnie czego właśnie dotyczył wywiad, który udzieliłaś mm, w trakcie właśnie przygotowywania danej książki.
Opowiedziałam o tym, jak e, ja prowadzę e, swój salon, e, w jaki sposób chciałabym się rozwijać i opowiedziałam o kawałku mojej drogi, która nie zawsze była lekka, nie zawsze było z górki, ale pomalutku, małymi kroczkami dochodziłam do tego punktu, w którym jestem. Może dałam trochę dziewczynom wskazówek, jak rozpocząć biznes, jak wybierać partnerów biznesowych i w którą stronę można podążać.
Nie mogę nie zapytać, od jak dawna jesteś związana z branżą beauty oraz twoim zdaniem, czy branża beauty w Polsce jest branżą wymagającą?
Zacznę od drugiego pytania. Uważam, że branża beauty w Polsce jest bardzo wymagająca. Mamy wielu świetnych specjalistów. Jest to branża też, która bardzo dynamicznie się rozwija, a ja jestem z branżą związana od dwa tysiące siedemnastego roku, można powiedzieć tak oficjalnie, natomiast już kilka lat wcześniej również byłam z nią związana.
I ostatnie pytanie, czy dany podręcznik jest potrzebny na polskim rynku? Czy to dla osób początkujących, czy dla osób, którzy już w sposób zaawansowany tak naprawdę pracują, prowadzą własne biznesy z zakresu branży beauty, aby jednak poznać też zdania i rady innych osób?
Myślę, że każdy, kto będzie chciał i każdy, kto przeczyta ten podręcznik, wyciągnie coś dla siebie. Myślę, że to jest bardzo dobra wskazówka dla osób, które dopiero zaczynają, dopiero raczkują w tej branży, ale też dla osób, które już prowadzą biznesy, ale chciałyby się jeszcze rozwijać, to też jest na pewno świetna pozycja.